Elo, velo, rowerzyści i kolarze, to co dzisiaj Wam pokażę, to test kół karbonowych stożkowych kontra aluminiowe na niskim stożku o podobnej wadze. O jakiej dokładnie wadze to jeszcze nie wiem, później sprawdzę. Na razie jadę na moją rundę testową zobaczyć, yy, jakie czasy wykręcą te koła. Pod górkę, z górki, na pofalowanym, na płaskim, więc testy będą przeróżne. Zapewne nieraz już widzieliście podobnego rodzaju testy, ale niektóre były takie nieadekwatne, bo albo na przykład były pozakładane inne opony, albo były sponsorowane i nie do końca wiadomo, czy faktycznie były one prawdziwe. Ja sam po prostu chcę się po prostu przekonać, czy faktycznie ten stożek coś daje. Wedle teorii stożek działa przy, teoretycznie przy wyższych prędkościach, aczkolwiek niekoniecznie. Łatwiej jest utrzymać stałą prędkość. Jestem ciekaw y, różnicy, czy w ogóle taka będzie i czy będzie ona znacząca, bo no, bez takich. Ja sam cie-, jestem ciekaw różnicy, bo nieraz od bidy jak składałem lekkie koła aluminiowe, które wychodziły tam jakieś tysiąc sześćset do tysiąc siedemset gramów, to czułem tą różnicę, że, że są lekkie, fajnie przyspieszają. E, tutaj waga podobna, tylko ten stożek i pytanie, czy faktycznie coś tu dużo daje. Na razie jadę zrobić rundę na jednych kołach i na drugich. Później zrobię test na moim tunelu aerodynamicznym, czyli na trenażerze rolkowym przy danej prędkości, zobaczycie jaka jest ten. Więc sam tutaj też się po części zaskoczę albo i nie, bo nie wiem, czego się spodziewać. Bo tak jak widzieliście, jak testowałem na przykład ciśnienie w oponach, to już z góry wiedziałem, że tam będzie na przykład kilometr różnicy, bo już wiem, jak sobie mniej więcej przeliczyć te waty na, na to, co będzie się działo na żywo, ale tutaj nie wiem. Tutaj sam sobie pozostawiam zagadkę. Jeszcze dodam, żeby test był adekwatny, to na jednym i drugim zestawie zostały założone te same opony i będzie te same ciśnienie. Dzisiaj średnie waty, jakie będę chciał utrzymać, to równe dwieście. Włączę sobie właśnie lapa, czyli okrążenie. Jak już zacznę zjeżdżać z mostu, skręcać w prawo i tam będę chciał utrzymać cały czas równe waty. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Później porównamy na poszczególnych odcinkach i na całości, ile co wyszło. Dobra, lecę.
I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get Sometimes I feel like all is lost, but I know it's not true. I wanna put up all my walls cause I'm not in the mood. But then I cut myself off from the rest of the room. I know that time can heal it all if you're patient, and soon it can all be worth it, all the searching. Pain is never really permanent, but damn it hurts, man. I could feel all of the turbulence and it's concerning. I've been searching for a purpose, I hope it's worth it. This society is really trying me. Ain't no hide and seek, I hide to be far from anxiety. I need my space, I need my privacy. I need some silence, please, you're all too loud. You don't speak quietly, opinions violently thrown across every surface. It makes me nervous, it's the world
Pierwszy test wykonany, teraz czas zmienić koła, zważyć je przy okazji, no i sprawdzić na e, tym tunelu aerodynamicznym. Kółeczka zmienione, jak to szpetnie wygląda. Masakra bez stożka.
I just gotta get through, I just gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through, I just gotta get through. Gotta get through this, life is a nuisance, tie up some loose ends. I try to be human, find a solution, my evolution. A place like this, it didn't exist, we made it like this. So you can go pick the bad or the good, got a glass halfway. And I know it's easier to hide than just to lay low. Not everyone in life has got a halo. I'm standing in the red inside a payphone. Just wanna break, no, I'm not gonna give in. Take a last shot, Michael J. Win. No, I'm not a robot, I'm in my own skin. Never get lost when thoughts pull you in. I miss the old you, we died with a purpose. All the energy around me felt nervous, scared I would pop out fast to the surface. Had to cut it off before you made me worthless. Torn apart, I've been torn and scarred. I had a given art, but now I'm thinking smart. I'm keeping up my guard, I'm hiding every card. A royal flush of bluff, you never know what's hard. With a back to the mat, gonna see where I'm at. I'ma fight like I'm mad, I'ma be something that they can never be me. Nice try, but they'll see I achieve everything while they stay salty. I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through.
Czas na podsumowanie wielkiego testu kół karbonowych kontra koła aluminiowe i powiem Wam szczerze, że jestem zszokowany wynikiem, ale to zaraz. Póki co zobaczcie, jaki piękny asfalt, który do niedawna tak naprawdę tu nie była droga dostępna dla oficjalnie dla samochodów, tylko to była droga dla rowerów. Ale się zmieniło, niestety już nie widzę znaku, że to jest droga dla rowerów. E, dziwiłem się w ogóle, że e, to jest droga dla rowerów, bo tu normalnie są posesje. I to było za piękne, aby tak szeroka, piękna droga asfaltowa była tylko i wyłącznie drogą dla rowerów. Ale i tak tutaj jest cisza, spokój, mało samochodów jeździ, więc mogę sobie na chwilę pogadać. E, no i tak mocno tutaj nie wieje, a wieje dzisiaj. Rano nie wiało, jak robiłem te, tego, te testy. Dopiero około tam godziny jedenastej, dwunastej zaczęło się porywać. Wracając do testu. No to jak pierwsze co zobaczyłem średnią prędkość z pierwszego okrążenia jest średnią prędkość z, dru- z drugiego okrążenia, no to myślałem, że coś jest nie tak i miałem rację. Bo na pierwszym okrążeniu pokazało mi średnią trzydzieści sześć, a na drugim trzydzieści siedem, a, trzydzieści, a drugie okrążenie to było na kołach aluminiowych. I mówię, coś jest kurde nie tak. I już tłumaczę, co jest nie tak. Ja mam założony czujnik prędkości. Przez pewien czas tam walczyłem odnośnie odpowiedniego ustawienia obwodu koła, żeby tą prędkość i odległość pokazywało prawidłowo. I przy oponach dwadzieścia sześć C wstępnie ustawiłem je na dwadzieścia osiem, bo one się rozszerzyły, ale wartość była przekłamana. Później przestawiłem na dwadzieścia pięć C i dalej te wartości były o jakiś tam niewielki procent zaniżony. W końcu finalnie już ustawiłem, że mam oponę dwadzieścia trzy C i dopiero przy tym dwadzieścia trzy C pokazało, że pokazuje względem Stravy, że odległości się zgadzają. Ale opony na obręczy aluminiowej, która jest dużo węższa, bo w środku ma chyba siedemnaście, a tu ma chyba dwadzieścia trzy, z tego co dobrze pamiętam, no to inaczej się układa. Jeżeli to się rozszerza, no to faktycznie opona pewnie się obniża. Jeżeli na obręczy tu się zwęża, to tu powinno się wypchnąć. I dlatego wstępnie ten test co do prędkości średniej był nieprawidłowy, ale na szczęście ważniejsze były czasy. Czas ogólny na rundzie wyszedł osiem sekund różnicy, bo na kołach stożkowych było to dwadzieścia trzy minuty i czterdzieści cztery sekundy, na kołach aluminiowych to było dwadzieścia trzy pięćdziesiąt dwa, czyli tylko osiem sekund. Porównując na górce, Na tym pierwszym podjeździe różnica była na korzyść kół aluminiowych, ale tu niestety pojechałem troszeczkę mocniej na tych aluminiowych. E, tam było dosłownie chyba osiem watów różnicy. E, później miałem taką długą, prostą, z delikatnymi hopkami. No to tutaj koła e, stożkowe okazały się szybsze o dziesięć sekund. I tu bym powiedział, że ten test był najbardziej taki adekwatny, bo tam był najbardziej zalesiony teren, waty wyszły praktycznie takie same i no prędkość była już tam, tam była znacząca, bo to było dziesięć sekund. Na zjeździe oczywiście wygrały koła stożkowe, karbonowe, bo było o dwie sekundy szybciej. No i generalnie teoretycznie pokazało mi o, prędkość o cztery kilometry na godzinę wyższą, czyli właśnie jeszcze zaraz co do odczuć, ale ogólnie koła aluminiowe o prawie tej samej wadze szybciej przyspieszają, to jest odczuwalne. Co do różnicy wagowej, no to przednie koło było chyba tam trzydzieści gramów różnicy, tylnie było chyba sześćdziesiąt, czyli łącznie trzeba liczyć stówę różnicy. Koła aluminiowe były ciut cięższe. No i ostatni moment płaski, ale tutaj akurat myślę, że wiatr mógł mieć delikatne znaczenie, bo koła stożkowe wygrały na płaskim segmencie trzy czterdzieści dwa i trzy sekundy słabsze były koła aluminiowe, ale czy trzy sekundy wolniejsze były koła aluminiowe, ale watów wyszło ciut mniej. Tylko tam już teren był trochę otwarty, więc tu można liczyć, że no gdzieś już wiaterek mógł troszeczkę inaczej się układać. E, dobra. Czyli podsumowując, tylko osiem sekund. Fakt, żeby mogło być ciut więcej, gdybym tego podjazdu może um, tak mocno, no tam mocno nie podjechał, no tam było dziesięć watów różnicy, no może bym parę sekund, dwie, trzy sekundy może by było różnicy. Ja wiem, to nie są testy super laboratoryjne i niestety w związku z tym, że jest inny obwód koła, to nie zrobiłem testu na moim tym tunelu aerodynamicznym, czyli na trenażerze, no bo jeżeli tutaj i tutaj jest inny obwód, już nie chce mi się za bardzo tam kombinować, myśleć, analizować, jaki dokładnie obwód koła powinienem wpisać. Więc ten test też byłby nie do końca adekwatny. Co do odczuć. Odczucia są takie, że mimo że koła aluminiowe były cięższe, to jednak lepiej przyspieszają, no bo jednak tutaj ten stożek, jak tam się rozbuja na boki, to troszeczkę ten na bok, na bok jakiś tam opór robią, więc może być taki efekt, że one ciężej przyspieszają. Aluminiowe, mimo cięższe, przyspieszały trochę szybciej, ale czuć, że koła karbonowe są dużo sztywniejsze.
E, czuć, no tak mi się wydaje, że przy już tych wyższych prędkościach łatwiej utrzymać jest tą stałą prędkość. Aluminiowe jakby tak troszeczkę tak hamowały, ale no to jest takie, to już jest tak na odczucie naprawdę, to już mm, ciężko to opisać, ale powiem wam szczerze, że miałem mieszane uczucia, jak jechałem, bo tak jak czasami robiłem już wcześniej test, e, tam cięższe koła aluminiowe kontra te lżejsze, e, to no czuć było, e, to od razu było widać różnicę, a tutaj tak no na dwa razy. Powiem szczerze, że no nie sądziłem w końcu, które koła wygrają, a jak zobaczyłem, że średnia prędkość jest na aluminiowych lepsza, to powiem wam szczerze, że szok, ale no to tylko błąd techniczny. Czyli podsumowując, koła karbonowe o stożku pięćdziesiąt jeden milimetrów nie tylko zarąbiście wyglądają, ale są trochę szybsze, ale tylko trochę. Nie jest to jakaś tam mega różnica, bo myślałem, że będzie to kilometr na godzinę gdzieś, a to no, można liczyć, że to będzie trzy dziesiąte kilometra, czyli no dla tych, co się ścigają, to będzie bardzo dużo, dla tych, co się nie ścigają, to nie będzie dużo, bo powiem wam szczerze, trochę jestem w szoku, że w ogóle Merida w rowerze jak Scultura trzysta bądź czterysta <laughs> daje tak lekkie koła aluminiowe. To jest tysiąc tam siedemset chyba gramów z kawałkiem. E, większość producentów będzie dawała koła w okolicy dwóch kilogramów, a nawet dwa dwieście, więc jest to sporo odczuwalna różnica. A jak Merida Scultura trzysta na Tiagrze kosztuje około sześć i pół tysiąca, pewnie już podrożała, kosztuje siedem, a koła karbonowe kosztują sześć i pół tysiąca, więc można mieć za cenę kół już nawet fajny rower. A można kupić fajny rower i do tego dołożyć jeszcze koła. Nie da się ukryć, że stożek pięćdziesiąt jeden milimetrów mocno poprawia walory wizualne. Na szczęście tutaj ten stożek, mimo że jest duży, on strasznie nie jest odczuwalny na wiatrach, co mi się mega do tej pory podobało, bo jeździłem na stożku na przykład trzydzieści pięć milimetrów od dwóch różnych producentów i na bocznym wietrze strasznie rzucało, a na tutaj na pięćdziesiąt jeden tego tak nie czuć, co jest dla mnie mega plusem. Więc podsumowując, jakieś sekundy się zyskuje, aczkolwiek dlatego bardziej na płaskim terenie. Wiadomo, jak ktoś mieszka w górach, to lepiej, żeby wybrał już niższy stożek, tam trzydzieści pięć, siedem, osiem milimetrów. Dlatego kto się nie ściga i nie chce kupę pieniędzy wydawać na koła karbonowe, to aluminiowe w porównaniu do czasami tych ciężkich, topornych, dwukilogramowych, jeszcze czasami na łożyskach kulkowych, no to zrobią im ogromną różnicę, ale jeżeli ktoś będzie miał lekkie koła aluminiowe i przesiądzie się na karbonowe, może tej różnicy znacząco nie odczuć. Sami musicie sobie odpowiedzieć na pytanie, co Wam jest potrzebne. Piszcie w komentarzach, na jakich kołach Wy jeździcie. Ja mam karbonowe i przy karbonowych zostanę, mimo że te różnice są niewielkie, ale na jakimś tam segmencie czasami ta sekunda, dwie, trzy, może dziesięć jest potrzebne, a mimo tego i tak tych sekund jeszcze mi trochę czasami brakuje. Ale wiadomo, segmenty to nie zawody. Zawody weryfikują. W tym roku niestety miałem trochę mało czasu na starty, ale zobaczymy w przyszłym, choć w tym jeszcze startuję, więc zobaczymy. Piszcie w komentarzach też, czy chcielibyście więcej tego typu testów. Przyznam się szczerze, że dzisiaj miałem mało czasu, bo dzisiaj miałem dzień wolny, a jak mam dzień wolny, to mam mało czasu. Jestem bardziej zorganizowany w dzień, kiedy idę do pracy, a tutaj pozwoliłem sobie trochę dłużej pospać. Jak normalnie wstaję o piątej, to dzisiaj wstałem o siódmej. Myślałem, że obudzę się maks o szóstej. Poszedłem, zrobiłem testy, wróciłem, musiałem dzie- z dzieciakami pójść na szczepienie. Myślałem, że to będzie trwało piętnaście minut, a nie godzina piętnaście, mimo że byliśmy umówieni na konkretną godzinę. No ale cóż, takie życie, N F Z. Piszcie w komentarzach, co byście chcieli, żebym jeszcze przetestował. Pamiętajcie o konkursie, hashtag elowelo na Instagramie, krótki opis, dlaczego jeździcie na rowerze, no i ładne zdjęcie. Dla zwycięzcy kod rabatowy na dziesięć procent na rower i dwadzieścia procent na akcesoria. Akcja trwa do końca miesiąca, więc już niedługo. A tymczasem do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, piąteczka.
And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back. And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back.